Jesteś gruby?
No, już wczytuję, czekaj. O! Hey, Chase!
What do I look like, a fucking other priest?
<laughs> Słyszałeś to?
On our side.
A! Laga mam.
O! Co jest? Pół gry mi zniknęło! Holo! Co jest? Ej, rzuć mnie piłką w łeb, stary.
Ja też mam. Nie.
Patrz, patrz na to, słuchaj to, słuchaj to. <laughs> Jaki klaps.
Czekaj, jakiś menel do mnie pisze.
<laughs> Jak ty żeś to użył tak, że to poleciało na kogoś?
V. Po prostu poleciało. Ja nie kierowałem. Czekaj, bo podpaliłem cywila przez przypadek. Oj, nie żyje. Na na da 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 da. O, a, Ciao bella, ciao, ciao, ciao. O, gaj, jak było temu zwierzęciu, bo zapomniałem. Guapo się pali! Bo tu ty zioma jedzie!
Jak ty zioma jedzie?
W ciężarówce! Wielka żółta ciężarówka!
Ty, co jest? Czemu? Gdzie? Gdzie?
Don't want to say I told you so, but
Look, we should move. That was a hell of a light show, and they're going to see the smoke.
we work well together.
See? Listen, if you were good with Lita, you're good with me.
Watch what you're doing!
Od nowa tego może słuchać. Przestaniesz?
Ale muzyka.
El menti
Hey, holy shot today. Every...
Zostaw, włącz to.
Coño, she's hot today.
Włącz to. Włącz to, bo cię zabiję. Czekaj.
Dímelo.
Zobacz, rekin.
Ja się tu pojawił, co on tu robi?
Rekin.
You have to walk
Co jest? Co on robi?
Co
Are in the ignition.
Co za przygód?
on robi? Co on?
Don't wreck it, Gracias.
Jak ty? Jezu, naprawiaczkę mamy.
Nie, nie da się. Ej, quest!
Gracias.
Siema, dawaj pieniądze.
De nada.
Dzięki. Siadaj.
O, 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 o. Je, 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 je. A nie, to nie cywile.
Nie, to cywile, co ty?
Dobra, skolapsowaliśmy ich. Przed nami ten. Przed nami... Dobra, dawaj pieniądze.
Gracias. Yeah.
Jezu, dzięki. Dzięki za mamonę, dzięki. La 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 la.
Ej, zniknął mi samochód, co jest? Go.
O, tutaj właśnie mieliśmy przyjechać.
Is that a problem?
Pl, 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 pl.
Got it, Clara. No surprises.
Trzeba jakoś to trzeba wysadzić. No tak, to trzeba wysadzić.
Ten uranium to. Nie.
Ty, uran.
No właśnie.
Jezu, i sprzedamy Czeczenom. Ja pierdzielę.
<laughs> Kto to są Czeczeni?
No Czeczenom uran sprzedaje Jurek Owsiak, to ty nie wiesz?
<laughs> Jurek Owsiak. Kto to jest?
No to ten co ten WOŚP robi. Wsiadaj.
A, <laughs> uran sprzedaj.
Wsiadaj. No. W coś uderzyliśmy. Nie wiem w co.
Ja z tego zrobię klip.
Psa rozjechałem chyba.
Z samych klipem.
Oj, skręciło mi samo.
<laughs> I gdybyś widział moją perspektywę też.
Spokojnie, spokojnie.
Ej, ej, czuję, że muszę ci pokazać. To jest wyjątkowy klip, który muszę ci pokazać.
Zaraz, zaraz, okej, poczekaj. Fajnie. Gracias, mijo.
<laughs>
No problema. Coś tam pod koła wpadło znowu. Oj.
Słyszysz tę muzykę? El Chapo, El Chapo. <laughs>
Jezu, pamiętasz, jak Husiek rozjeżdżał jelonki?
Tak, tak, tak.
Ja tu będę nadmiernie konie rozjeżdżał.
<laughs> O.
W coś wjechaliśmy.
<laughs> Drzewo.
O, już wiem co. Ty, tu jest jakiś klucz.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Masz go, Gapo. Masz go, Gapo.
Jeszcze jeden ta karta.
Czekaj, bo Gapo zjada człowieka.
Aha.
Zjedz go, Gapo. O, Gapo go zabił.
Ale spicy McChicken. <laughs> To ta muzyka! Słyszysz to? <laughs> Ej, ej. <laughs> Wiesz, stój, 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 stój.
Że może i mam jedno miejsce.
Bryki! Bryki! Ej, tu można, chłopie, wszystko customowo robić.
Ty lekko rozklekotany ten traktor.
<laughs> Pokaż.
Jakoś tak gorzej się nim jedzie.
<laughs> Rule number 9.
Jak masz do wyboru dwa czołgi i traktor, to co bierzesz?
No ale zlutować chciałem coś.
Nie ma już tu nic więcej. Co wybierasz? Powiedz mi, co wybierasz?
Traktor. No co?
No właśnie, traktor. Ja czołgi.
<gasps>
Dzieciak. Nie wie, co to prawdziwa potęga diesla, frajerze. Essa. Płyra. Karta do jakiejś zbrojowni. Ty, bo tu jest jakaś strefa zamknięta, musimy się z niej wydostać. Możemy skończyć pchać. Musimy na chwilę...
Mogę się tym kijem walnąć? Nie mogę.
Ty wiesz, co ty zrobiłeś właśnie?
Nie.
Okay, Benito. Rosario.
<laughs> Ale cię zdodżowałem jak frajera, nie mogę. Ej, przestań, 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 przestań.
O, no, no. O, to leczenie jest tak piękne.
Nie, nie, przestań, przestań, przestań. Przestań.
A.
No.
O, dobitka.
Coś tu leży. Co to jest?
Co tu się dzieje?
Nie, patrz, bo...
A to jest... Ała. Co jest?
Dobra, patrz na to, patrz. Au.
Co te konie robią?
Patrz na to, patrz, popatrz, tu masz... Przesuń się, przesuń się. Przepuść mnie na... Przepuść, no. Uspokój się, przepuść mnie na lewy. No.
<laughs>
No. No i co zrobiłeś? No i, no.
Nie mogę breakdance kręcić.
No. No bo mi zepsujesz czołg. No bo...
Kiedy byś stwierdził, żeby klakson by było 4?
Nie wiem, coś mi wyskoczyło przed drogą.
Ej, przysięgam, stary, u mnie on co najmniej.
Nie.
Że tak podjeżdżę sobie na luzie. Chłopak. Dobra, wysiadka.
<laughs> Ale żem chłopie zaparkował ten samochód pięknie. <laughs> Ej, co się stanie, jak odpalę taki super, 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 jak to się nazywa?
Gdzie ja jestem?
Ej, weź kliknij V.
No, ja strzeliłem na przykład w garażu, co nie? Przewróciłeś się. Wstawaj. Oho, ciemny ekran. Rule 73.
<laughs> A revolver is not won by the fatherless.
Cicho, cicho, ja czytam, ja czytam. Ja czytam.
No czytaj.
Firet.
<laughs> Co za przygód.
Może być? Idziemy. Kurwa.
Ej, jak to u mnie wyglądało. U mnie dachowałeś i tak przesunąłeś się do przodu. Co ty robisz?
Patrzyłem na mapę.
Kobieta jechała.
Ci, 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 ci. Ci.
Hell of a speech you gave.
<laughs>
Niezły jesteś <laughs> kierowcą.
To było niechcąco.
<laughs>
<laughs>
Oho.
They're especially trained and heavily armed.
Wsiadam do tego, bo się boję. Nie. No bo... Nie. Dobra. Jak tu wejść?
Ninja, ninja, uspokój się już. Dojdziemy już tam na spokojnie. Żarłacz kara...
Uhu, stop. O! O! A ten co, nie słyszy? O, hej.
Dobra, poczekaj. Poluję na żarłacza karaibskiego.
Jaki to ma dźwięk przepiękny, Boże. Jakby się łomem komuś w łeb. <laughs> Słyszysz to?
Tak.
<laughs>
Przestań no, daj mi łowić ryby. Da się jakoś zmienić, nie wiem jak, ale da się jakoś.
A nie, nie wiem.
Chodźmy na tę misję.
Ciekawe, za ile można to sprzedać, chłopie. Fortunę. Wysadzając lub strzelając do sieci, trzymając kamienie. W pokera możemy zagrać. W domino! Ja gram w domino! Co? Okej.
Think you're a pro? Time to prove it.
Jak wybrać?
Jak zacznę teraz?
A, dobra.
Czemu ono się tak cieszy? To jest domino. 9? <laughs> Jaki agresywny. I papa. I teraz ty, pa. Ajaj. Teraz ty, bomba. O, proszę.
Nie! O!
Co? Co? Jak to działa? Jak to działa?
No bo sumuję chyba.
Co sumuje?
Oczka. Oczka. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. No, jak się nie...
A, to ile mi zostało? Okej.
No. Po prostu jesteś nobem. Taka jest prawda.
Nie mogę. Schizofrenicy grają sami na siebie.
Gdzie jest gościu z piątek? Gdzie jest...